Witam Was, kochani, <clears throat> serdecznie z gabinetu Terapii Ciała i Duszy. Chciałabym Was zaprosić na warsztat reiki pierwszego stopnia. Pierwszy stopień jest dla każdego, każdy może sobie to zrobić, każdy może sobie polepszyć swoje życie i każdy ma możliwość pracy z sobą. Dlaczego pierwszy stopień? Ponieważ zaczynamy zawsze od pierwszego stopnia, który jest połączeniem ze sobą, z własną duszą, z własnym sercem, żebyśmy zrozumieli siebie, mogli poczuć wewnątrz siebie wszystko to, co mamy do uleczenia, co powinniśmy zrobić, którą drogą najlepszą dla siebie pójść i na pewno pomoże Wam się to rozwinąć w własnym wnętrzu, dla siebie. Nie mówimy tutaj o pracy z innymi, mówimy tutaj o pracy z sobą, abyśmy mogli wewnętrznie naprawdę poczuć siebie. Prowadzę już od jakiegoś czasu dłuższego warsztaty dla uczni. Tych uczni mam troszeczkę, widzę, jakie są zmiany, jak pięknie pracują ze sobą, ile im to dało i na jaką drogę, na jaką ścieżkę rzeczywiście rozwoju duchowego wchodzą i jakie mają rezultaty. Pytacie mnie też często, czy jest mus zrobienia drugiego stopnia lub dalszych stopni mistrza, nauczyciela. Oczywiście, że nie. Każdy może sobie zrobić, jeśli ma taką ochotę, pierwszy stopień, popracować ze sobą i z tym stopniem zostać. Miło jest, jeśli ktoś się rozwija dalej i chce w tą drogę duchową wejść głębiej, bardziej poznać siebie, bardziej pomagać innym ludziom, tak jak przykładowo robią też niejedni moi uczniowie. I jest to piękne, ale nikt ciebie do tego nie zmusi. Możesz sobie po prostu popracować ze sobą, aby siebie bardziej zrozumieć, aby poczuć swoje ciało, wiedzieć, co się w tobie dzieje. I to jest piękne, to ma być dla ciebie. Pamiętaj, że nie możesz robić nic na siłę. Jeśli czujesz wewnętrznie, że dla ciebie to starczy, że praca ze sobą daje tobie satysfakcję i masz chęć lub potrzebujesz więcej czasu, żeby siebie poznać, to jest też okej. Nie ma tutaj nic na siłę i pchania kogoś, że już musisz zrobić coś dalej. Tak to nie działa. Ty musisz wiedzieć, że jesteś już gotów na to, żeby pójść dalej. A jeśli twoja droga przy pierwszym stopniu będzie dwuletnia lub dziesięcioletnia, nie ma to żadnego znaczenia, ponieważ to ty wewnętrznie wiesz, jaka jest najlepsza droga dla ciebie. Ktoś może cię poprowadzić, może tobie coś pokazać, chcieć dla ciebie lepiej, ale czy ty to przyjmiesz? Tego ja nie wiem. Nie wiem, jaką jesteś osobą, co robisz, czym się zajmujesz, czego chcesz w życiu, ale i tak warto, ponieważ sama ze swojego doświadczenia Mogę powiedzieć, że moje życie zmieniło się nie do poznania i dziękuję za to, że pojawili się na mojej drodze nauczyciele, znajomi, ludzie, z którymi doświadczałam różnych uzdrowień, sesji, pracy z ciałem, z duszą, ponieważ wiem, że jest to moja najlepsza droga dla mnie. Ale widzę, że innym ludziom, uczniom zmienia się też te życie i widzą, że idą dobrą drogą i widzą te zmiany i to jest fajne, że potrafią też uzdrowić siebie, pomóc sobie nawzajem. I myślę, że taki jest cel naszej drogi, żeby być lepszym człowiekiem, żeby stawać się lepszym, żeby bardziej pójść przez zrozumienie, przez miłość, przez pracę z serca. Najważniejsze to poczuć siebie. To jest najważniejsze, żeby wiedzieć, kim jesteś, co chcesz w życiu. Mamy też wiele, wiele pytań do tego, dlaczego nam się nie udają różne rzeczy, dlaczego mnie to spotyka, dlaczego inni mają lepiej niż ja. Nikt nie ma lepiej niż ty. Oni być może wybrali inną drogę, może idą inną drogą, może robią coś w tym kierunku, żeby zrozumieć siebie, żeby sobie polepszyć, ulepszyć to swoje życie. I to jest okej. To jest jak najbardziej okej, ponieważ nikt tutaj nie urodził się na tym świecie po to, żeby cierpieć. Ale jeśli pojawi się na twojej drodze osoba lub ludzie, być może nawet ktoś z rodziny, kto wyciągnie do ciebie rękę i pokaże tobie, że można żyć lepiej, to tylko zależy od ciebie, czy tą dłoń wyciągniesz i pójdziesz tą drogą. A ja życzę wam najlepszej drogi, aby ta wasza droga była, ona nie jest nigdy łatwa, ale jest przyjemna. Taka, którą po drodze wiele się wydarzy, ale zrozumiemy dlaczego. I to jest najważniejsze, że pomimo to, że gdzieś coś się wydarza, to idziemy dalej i nie poddajemy się i widzimy te zmiany, czujemy te zmiany i przede wszystkim zaczynamy kochać siebie, doceniać siebie, wiedzieć, kim jestem, jaką mam wartość i dlaczego jestem tu, a nie gdzie indziej. Kochani, zapraszam Was serdecznie Pojawi się pewnie post o warsztatach reiki pierwszego stopnia, jak możesz pomóc sobie, jak możesz pracować ze sobą, jak zwiększyć swoje wibracje, swoją witalność, w ogóle do czego Ci to jest potrzebne i na pewno zastanowisz się i spojrzysz na to, nawet jeśli nie znasz tego sposobu uzdrawiania siebie, to na pewno zastanowisz się i powiesz, ja to znam, bo ja się z tym urodziłem i ja to czuję i zawsze to miałam. I życzę Tobie, żebyś to, co miał lub to, co masz, wypłynęło na wierzch, żeby było najpiękniejszą Twoją drogą, żeby to serce Twoje było piękne, dobre i myślę, że takie masz. A nawet jeśli gdzieś się tam pokaleczyłeś po drodze, to nieraz wystarczy to uleczyć, zrozumieć, dotknąć, zobaczyć i iść dalej w tą lepszą drogę, w tą drogę do siebie, która jest najpiękniejszą z dróg. Zapraszam Cię serdecznie. Obserwuj, zobacz, czy jest to dla Ciebie. Zapraszam, Gabinet Terapii Ciała i Duszy, Nowowiejskiego 50.